Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny i zapraszam do czytania na miesiąc sierpień 2023. Sprawdzimy energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia, a także zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne. Wykonuję też bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę. Zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Przeczytajcie sobie, dobierzcie odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Moje drogie panny, zobaczmy zatem sierpień, co Wam przyniesie, jaka będzie ogólna energetyka tego miesiąca. Sierpień panny. Siła, pięknie, siła, karta lwa, akurat w sierpniu lwy mają urodziny, to jest siła, to jest determinacja, odwaga do działania. Wyruszacie z kopyta, wyruszacie pełną parą i kochani, tak jakby zaczynacie walczyć o siebie, tak? Tu jest siła, tu jest moc sprawcza, tu jest generalnie dużo energii takiej, która mówi działaj, masz w sobie siłę, masz w sobie moc, nie poddawaj się, tak? Jeżeli będą jakieś sprawy sądowe, macie szansę je wygrać, kochani. Jeżeli tutaj chodzi o sprawy zawodowe, również możecie zostać docenieni. Jeżeli chodzi o sprawy miłosne, możecie kogoś spotkać właśnie może spod znaku lwa, ale tu będzie dużo pasji, dużo namiętności. Generalnie w karcie siły zawsze w tarocie kobieta ujarzmia lwa, natomiast na tej karcie mamy tygrysa, więc tutaj też macie taką przewagę właśnie, że chodzi o to, że macie tą siłę, tak? Macie siłę, macie moc, macie władzę i tak jakby no ta karta pokazuje, że wszystko, czego zapragniecie, możecie tutaj w tym miesiącu zrealizować. I teraz tak, no generalnie karta siły szczególnie przedstawia tą dziewczynę, która poskromiła lwa, bestię, w tym wypadku właśnie tygrysa. I ona reprezentuje taki własny, wrodzony impuls, ponieważ no, takie zwierzę jest łagodne, spokojne i ufa tej kobiecie, natomiast ona zupełnie nie potrzebuje używać agresji, żeby zamknąć jego paszczę. On jest jej uległy. Karta siły właśnie informuje o tym, że wasza siła wewnętrzna jest tak naprawdę spokojna. Umiecie z niej korzystać z łagodnością. To świadczy o waszej pewności siebie, zaufaniu do samego siebie, o takim idealnym zdrowiu fizycznym oraz wewnętrznym również. Więc macie bardzo ładną energię. Rozłożymy karty i zobaczymy, co się tutaj może pokazać.
Cokolwiek by się nie działo, kochani, pamiętajcie, siła jest kartą ochronną i ze wszystkiego możecie wyjść zwycięsko. Tutaj mamy taką sytuację, w której w pracy i finansach możecie potrzebować więcej pieniędzy, tak? Chodzi o to, że będą większe wydatki. Są wydatki i są jakieś takie sytuacje, w których będzie Wam się wydawało, że nie dacie sobie rady, że za to trzeba zapłacić, za tamto, ale siła pokazuje w tym wypadku, że nawet jeżeli macie takie trudne sytuacje finansowe, to przychodzi tutaj do Was albo ktoś, kto Wam pomoże, kto Wam da pieniądze, tak jakby, nie wiem, jeżeli tracicie pracę, na przykład ktoś przyjdzie, kto Wam zaproponuje nową ofertę, bo tu jest rycerz monet, tak? Czyli jakiś przyjaciel, kolega, osoba zaufana, ktoś do Was wyjmie pomocną dłoń, więc jeżeli są tu osoby, które stracą nagle pracę, przyjdzie ktoś, kto Wam zaoferuje nową, nie będziecie długo bez pracy. Jeżeli nagle okaże się, że macie większe wydatki i poczujecie, że nie dajecie rady, przyjdzie osoba, która Wam może pomóc właśnie finansowo, bądź też znaleźć dodatkową pracę, żebyście mogli zarobić. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, kochani. Co będzie zajmowało Wasze myśli? Dwójka mieczy. Jakby jakaś blokada, jakby jakiś wybór. Wy nie widzicie pewnych wyjść z sytuacji, tak? Kobieta na tej karcie ma zamknięte oczy i ona tak jakby nie dostrzega tych możliwości, które są przed nią, ale cały czas myśli negatywnie. A nie uda mi się, a na pewno tego nie zrobię, a znowu mam pod górkę, a cały czas dlaczego ja, dlaczego mi się takie rzeczy przytrafiają, cały czas są takie negatywne myśli, a tymi myślami ściągacie na siebie klatkę, tak? Czyli po prostu jesteście zamknięci w klatce myśleniowej, nie widzicie możliwości, które są wokół was, bo po prostu siedzicie w czymś, co się nazywa marazmem. I tak naprawdę nie dostrzegacie tego, że może być dobrze, może się wszystko poukładać, ale wy po prostu widzicie tylko te minusy. Więc moja prośba, kochani, zacznijcie dostrzegać plusy, tak? Zacznijcie myśleć pozytywnie, bo to, o czym myślicie, to przyciągacie do waszego życia. Jeżeli wy się będziecie skupiać na tych negatywach, to absolutnie przyciągniecie negatywy, niepotrzebnie. Niepotrzebnie, bo tu jest taka sytuacja, że macie szansę wszystko wygrać. Macie siłę, która jest kartą ochronną na cały miesiąc, więc nie ma możliwości, żeby te wszystkie sytuacje były bez wyjścia. Owszem, trochę się stresu najecie, trochę tutaj widzę nieprzespanych nocy, nerwów, ale to jest chwilowe. Kochani, to jest chwilowe, tak? Jak to mówią, w życiu piękne są tylko chwile. Są chwile lepsze, są chwile gorsze, ale zawsze trzeba znaleźć wyjście.
z sytuacji. Tutaj jeśli chodzi o związki, osoby w stałych relacjach, jakieś szczere rozmowy będą przeprowadzane odnośnie Waszych relacji. Tutaj może dojść na przykład do jakiegoś otwarcia się. Ktoś może nagle stwierdzić, dobra, wiesz co, to może zamieszkajmy razem, stwórzmy fajny związek, fajną, fajną relację, tak? Jeżeli mieszkacie razem, możecie rozmawiać na temat Waszej przyszłości. Osoby samotne widzę, że tak siedzą, przyglądają się i marzą o poznaniu kogoś nowego, tak? Tu jest karta pustelnika, karta panny, czyli Wasza karta, ale tak jakby Wy macie taki brak zaufania. Mam takie przeczucie, że macie brak zaufania w sobie i ciężko Wam wejść w nową relację, ponieważ nie do końca ludziom ufacie. Natomiast tu pojawia się szansa na poznanie kogoś, tak? Tu jest rak i lew. Możecie kogoś poznać właśnie, możecie z kimś wejść właśnie w jakąś nową relację, nowy związek. I to będzie osoba tak jakby, no, która wzbudzi Wasze zaufanie. Mimo wszystko. Mimo wszystko to będzie osoba, która może Wam pomóc w jakichś sytuacjach trudnych, w jakiejś sprawie. Osoba poznana gdzieś blisko, na miejscu, tak? Gdzieś przypadkiem. Możecie załatwiać jakieś sprawy w urzędzie, możecie gdzieś po prostu wyjść do sklepu, do kawiarni i tę osobę poznać. Ktoś nowo poznany całkowicie. To nie jest żadna osoba z przeszłości, to nie jest nikt, kto powraca. Dla osób samotnych ktoś poznany po prostu nagle gdzieś na kogoś wpadniecie, może jakaś imprezka będzie, jakaś domówka u kogoś, no i tam możecie tę osobę poznać. No i tu jest lew i rak. To może być oczywiście inny znak, tak, ale takie znaki mi się pokazują. Jeśli chodzi o Wasze zdrowie, trójka kielichów, problemy z pęcherzem moczowym w tej karcie, także tutaj, kochani, sobie na to zwróćcie uwagę, nie siadajcie na zimnych powierzchniach też, tak, żeby nie przeziębić się. Jeśli chodzi o podróże, to tak jakby martwicie się finansami bardzo mocno. Cały czas widzę, że w tym sierpniu gdzieś te finanse będą po prostu Wam chodziły po głowie, tak? Jakieś większe wydatki, jakieś nieplanowane się pojawią. Jeśli macie firmę, to nagle jakiś podatek do zapłacenia, większy ZUS. Tutaj może zaplanowaliście jakąś podróż, ale może być tak, że jakiś lot będzie odwołany. Teraz te tanie linie odwołują dużo lotów, więc mogą być jakieś takie właśnie jaja związane z tym. Więc tutaj trzeba mieć rękę na pulsie. No i co, kochani, w ogóle ogólnie widzę, że Wy się dużo stresujecie, ale to się okazuje niepotrzebne, bo na koniec miesiąca wychodzicie zwycięsko, tak jakby ktoś do Was wychodzi z pomocną dłonią. Macie szansę kogoś poznać, single, osoby w stałych związkach, sielanka, szczere rozmowy, jakby ruszenie do przodu. W ogóle fajny miesiąc, kochani, tylko Wy się finansami, pracą stresujecie, jakimiś sprawami urzędowymi. Okej, no takie rzeczy nie są proste, tak? Czasem wiadomo, że zjemy trochę nerwów, ale trzeba po prostu sobie z tym poradzić, tak? No każdy z nas ma jakieś problemy w życiu, ale nie ma problemu, którego nie da się po prostu załatwić.
Nic z tego nie będzie. No i to jest karta wyroczni. Jeżeli o coś chcielibyście mnie zapytać, nie wiem, czy ktoś wróci z przeszłości, czy dać szansę komuś, nic z tego nie będzie. Tutaj, kochani, widzę, że całkowicie nowe relacje, nowo poznane osoby. Jeżeli ktoś na kogoś czekał z przeszłości, na jakiegoś wracacza, absolutnie nic z tego nie będzie. Czytanie ogólne, więc wiadomo, nie dla każdego, ale tak mi się tu pokazuje, że jeżeli macie kogoś poznać, to będzie to ktoś całkowicie nowy, poznany przypadkiem. Także moje drogie panny, wszystkiego dobrego. Zapraszam Was do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały, na oczyszczenie czakr i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.